Na początek tradycyjnie ogłoszenie. 17 września, godzina 16, jesienne targi książki w Arkadach Kubickiego Warszawskiego Zamku Królewskiego. Na stoisku numer 17 będę prezentował książkę Dąbrowszczacy na świecie szanowani, w Polsce poniżani. Zapraszam wszystkich, którzy chcą porozmawiać lub otrzymać autograf. Na tym samym stoisku również inne ciekawe spotkania z autorami książek historycznych wydanych przez tygodnik Przegląd. A w dzisiejszym odcinku zapowiadana relacja z uroczystości upamiętniających rocznicę bitwy partyzanckiej pod Ewiną, które odbyły się 11 września. W dniach 12-13 września 1944 roku Trzecia Brygada Armii Ludowej imienia Józefa Bema, działająca w okolicach Radomska, stoczyła z Niemcami i ich kolaborantami bitwę, jedną z największych starć partyzanckich na ziemiach polskich. Dzięki wysokiemu morale partyzanci wyrwali się z okrążenia, mimo że przeciwnik miał ogromną przewagę. Za cenę kilkunastu zabitych oderwali się od wroga, zadając mu ciężkie straty. Bitwa pod Ewiną to jedno z największych starć partyzanckich na ziemiach polskich. Poza żołnierzami Armii Ludowej w walce uczestniczyli również partyzanci z Socjalistycznej Organizacji Bojowej, batalionów chłopskich oraz zbiegli z niewoli jeńcy radzieccy. Tyle jeśli chodzi o tło historyczne. Bitwa pod Ewiną jest w propagandzie IPN-owskiej i prawicowej niemal całkowicie pomijana, a czasem przedstawiana jako nieistotne starcie, w którym rzekomo partyzanci dali się rozbić. Między innymi dlatego tak ważne jest prostowanie historycznych absurdów prawicy oraz dbanie o pamięć o tym starciu. Uroczystość w rocznicę bitwy pod Ewiną miała w czasach Polski Ludowej charakter państwowy. Wzniesiono pomnik III Brygady Armii Ludowej, przed którym składano kwiaty, a po tak zwanej transformacji, mimo że obchody nie mają już otoczki państwowej, zresztą może to i lepiej nawet dla ich charakteru, są co roku organizowane wysiłkiem społecznym. Znalazła się bowiem lokalna społeczność dbająca o pamięć, nie tylko obroniła pomnik przed dekomunizacją, ale również skutecznie przegnała różnych przyjezdnych bojówkarzy, którzy w niewielkich grupach próbowali kilkanaście lat temu zakłócać uroczystości. Jednak dysproporcja sił okazała się zbyt wielka przeciwko garstce przyjezdnych nacjonalistów, bowiem stanęli niemal wszyscy lokalni mieszkańcy. Od wielu lat więc jest pod Ewiną spokojnie. Na uroczystości w zależności od pogody pojawia się od kilkuset do nawet 1500 osób. Reprezentują bardzo szeroki przekrój społeczny i też do takiego odbiorcy kierowana jest uroczystość. Tutaj znajduje się czas zarówno na mszę, jak i złożenie kwiatów. Nikt nie próbuje dekomunizować partyzantów, nawet lokalnemu księdzu nie przeszkadza to, że bierze udział w upamiętnieniu lewicowych partyzantów z Armii Ludowej. W tym roku plany organizatorów nieco pokrzyżowała pogoda, lecz atrakcji i różnych działań związanych z rocznicą i tak nie zabrakło. Poza oficjalnym złożeniem wieńców była wojskowa grochówka, sprzedaż wyrobów ludowych, pokaz starych pojazdów, a także umundurowania i uzbrojenia partyzantów, do czego też wnieśliśmy pewien swój wkład. Według mnie właśnie w ten sposób należy promować żywą historię. Po pierwsze bez akademickiego zadęcia, po drugie znajdując wspólny język z lokalnymi mieszkańcami. Dzięki temu propaganda historyczna prawicy czy programy szkolne mogą mówić jedno, a dzieci mieszkańców Ewiny i okolicznych wiosek i tak dowiedzą się prawdy z rodzinnych opowieści, ba będą dumne, że pradziadkowie, prababcie walczyli w komunistycznej partyzantce. Ja miałem okazję porozmawiać z jedną z członkiń zespołu ludowego występującego na obchodach i ona powiedziała, iż jej babcia czy też prababcia właśnie została rozstrzelana za to, iż była łączniczką jednego z oddziałów partyzanckich. Ona była dumna z tego, że właśnie jej prababcia walczyła z faszyzmem, przyczyniła się do właśnie walki z Niemcami, z okupantami. Pryska też przy okazji takich obchodów jak pod Ewiną mit, że w Polsce antykomunizm jest powszechny i zakorzeniony w całym społeczeństwie. Bzdurą jest mówienie, że ludzie nie kupią przypominania o socjalistach, ruchu antyfaszystowskim, robotniczym czy nawet komunistach. To jest mit obecny również wśród salonowej lewicy, sprowadzający się jednak do postrzegania świata przez pryzmat poglądów, przyzwyczajeń wielkomiejskiej tak zwanej aspirującej klasy średniej. Tymczasem w Ewinie Radomsku wystarczyła grupa lokalnych liderów, nie bojących się postawić prawicy, aby podtrzymać wieloletnią tradycję. Takim głównym organizatorem uroczystości jest obecnie lokalny radny Arkadiusz Ciach, który wykonuje przy tym ogrom pracy. Wsparcie ze strony lewicy parlamentarnej można uznać za umiarkowane. Nie poświęca ona Ewinie takiej uwagi, na jaką by ona zasługiwała. Liderzy pojawiają się raczej w latach wyborczych. Cóż, nic nowego, widać jak wygląda ta aktywność historyczna lewicy parlamentarnej. W tym roku za to licznie była reprezentowana lokalna Polska Partia Socjalistyczna oraz też władze centralne tego ugrupowania.
czy też delegacja Unii Pracy. Ktoś może powiedzieć, że piknikowa atmosfera jest za mało podniosła, ale jednak czy nie chodzi o to, aby ludzi zainteresować też ciekawą formą? Czasami piknik będzie tą właściwą, a tym lepiej, jeśli przy okazji jego uczestnicy zdobędą wiedzę historyczną i wzmocnią lokalne więzy społeczne. W tym roku jako Stowarzyszenie Historia Czerwona wzięliśmy aktywniejszy udział niż w latach poprzednich. Partycypowaliśmy zarówno w części rekonstrukcyjnej, jak również rozdawaliśmy ulotki organizacyjne z reprintem jednego z biuletynów historycznych Armii Ludowej, mówiącego między innymi o walkach partyzantów właśnie w okolicach Radomska. Zostaliśmy bardzo przychylnie przyjęci przez mieszkańców, którzy byli zainteresowani właśnie tym materiałem historycznym. Ten pobyt w Ewinie owocował nawiązaniem nowych kontaktów lokalnych. Również rozmawialiśmy z działaczami lewicy, którzy tam byli obecni, i weteranami. Jest możliwość prawdopodobnie rozwinięcia też reaktywowania obchodów innych bitew partyzanckich, bitwy pod Gruszką na Kielecczyźnie czy na Porytowych Wzgórzach na Podkarpaciu. To wszystko zależy też od determinacji lokalnych środowisk, które chciałyby przywrócić obchody, no wcześniej w ramach dekomunizacji zarzucone i pozbawione wsparcia władz lokalnych. Ewina była, jest i będzie to jedno z haseł pojawiających się na obchodach rocznicowych. To jest także wzór dla nas i dla Was, co można zrobić, aby przywracać pamięć historyczną. Jeśli znacie w swojej okolicy jakieś miejsce historyczne związane z walką antyfaszystowską, protestami robotniczymi czy jakimś innym ważnym wydarzeniem wiążącym się z ludową, robotniczą historią Polski, to prosilibyśmy o informacje i podjęcie jakichś lokalnych działań. Z początku nie trzeba wiele, żeby zwrócić uwagę. Można złożyć tam kwiaty, zapalić znicze. Jeśli miejsce zostało zdekomunizowane, czemu nie wydrukować zdjęcia tablicy monumentu usuniętego przez fanatyków z IPN-u? Starajcie się zainteresować tą historią również okolicznych mieszkańców, znaleźć świadków wydarzeń, przeprowadzić wywiady. Stowarzyszenie Historia Czerwona w ramach swojej misji może pomóc Wam w promowaniu takiej wiedzy, docieraniu do szerszej publiczności, większej liczby odbiorców, ponieważ zależy nam na przypominaniu takich pomijanych, zapomnianych historycznych miejsc czy też rocznic. Czekamy na informacje od Was, żadna wiadomość na pewno nie pozostanie bez odpowiedzi.
Tyle jeśli chodzi o dzisiejszy temat. Zachęcam do subskrybowania, polubiania naszych materiałów, jak również sugerowania kolejnych tematów, komentowania materiału. Komentarze jak zwykle są dla Was otwarte. Zachęcam również do wspierania Stowarzyszenia Historia Czerwona. Dzięki Waszym datkom jesteśmy w stanie działać, pojawiać się na uroczystościach takich jak Ewina, a może w przyszłości również partycypować bardziej aktywnie w kolejnych takich wydarzeniach. Dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia za tydzień.